Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus stojąc zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Wigilia Zesłania Ducha Świętego jest niejako podobna do Wigilii Paschalnej. Wigilia Paschalna, Wigilia ze Zmartwychwstania Jezusa była takim pierwszym, najuroczystszym świętem w całym Kościele pierwotnym. Tego święty Augustyn powiedział, że to jest matka wszystkich wigilii, jakby stąd wszystko się bierze. I również w starożytnym chrześcijaństwie zesłanie Ducha Świętego i poprzedzająca Wigilia była ważna. Dziś, dlatego że my dopiero się otrzepujemy i pierwsze kroki stawiamy po bardzo surowym lockdownie w Irlandii, nie mieliśmy czasu ani przestrzeni głębiej tego przygotować, ale za rok, daj Boże, że będziemy mogli przeżyć tą liturgię jeszcze głębiej, ponieważ obecnie, podobnie jak w Wigilii Paschalnej, można przeżyć Wigilię Zesłania Ducha Świętego na podobny sposób. Wiecie, że jest dużo czytań. 9. 9 czytań jest w Wigilii Paschalnej i potem jest psalm i modlitwa i tak samo jest tutaj. Że można przeżyć tych czytań 4 i po każdej się ksiądz modli, specjalną modlitwę zanosi. Dzisiaj jeszcze tak nie zrobiliśmy, ale daj Boże, za rok jak dożyjemy, to zrobimy. I to podkreśla to oczekiwanie, to wchodzenie, doświadczenie daru Ducha Świętego. Wyleję Ducha mego na wszelkie ciało. Potem Że stworzenie wzdycha w bólach rodzenia, oczekuje przebrania za synów, odkupienia naszego ciała. Obecny czas ostatniego półtorej roku przypomniał może bardziej bogatemu światu zachodu, bo światy biedniejsze cały czas wiedziały, że nasze ciało jest słabe. Średnia wieku w krajach ubogich to nikt nie żyje tak długo jak w Europie. Nie ma domów starców. W większości nie dożywają takiego <laughs> momentu nawet, żeby ich trzeba mieć w domu spokojnej starości. Myśmy o tym trochę zapomnieli, tak? Że nasze ciało jest słabe, że nasze ciało jest śmiertelne, że nie jesteśmy nieskończeni, że nie możemy wskakiwać do samolotu, jak nam się chce i po prostu być władcami tego świata. Stworzenie wzdycha w bólach rodzenia. Tak zawsze było, tylko myśmy <laughs> jako cywilizacja może trochę o tym się nam tak przyśniło, że ci ludzie umierali w szpitalach, gdzieś tam sobie nagle jakiś lęk, mogę umrzeć, tam coś mi się wydarzy. I tak ci się może wydarzyć, ale jakby to było oczywiste, chociaż ta myśl nie była powszechna. Stworzenie jęczy i wzdycha w bólach rodzenia, bo oczekuje odkupienia. Jak uczy nas Kościół, stworzenie jest stworzone w drodze do lepszego, do lepszej formy. I kiedy Duch Święty przychodzi, On przynosi nam nowe życie, nowe stworzenie. I nie jest to coś łatwo uchwytne, a realne. Na przykład Dawid, gdzie ten Dawid jest? A, przy mamie. Właśnie. Dawid jeszcze nie pamięta tego, ze zdjęciach zobaczy i nawet dostał nagranie na pamiątkę, jakieś usłyszy, przesłanie dla niego. Doświadczył dzisiaj nowego stworzenia. Jeszcze przed 11 był nieochrzczony, a wychodząc ze świątyni, było w nim już nowe życie. On dopiero kiedyś zobaczy, co to się w nim dzieje. Realne. Ale o ile się nie mylę, to reszta tu już jest ochrzczona, tak? <laughs> A nie, jeszcze jest jeden katechumen. Tam, Samuel, z 2 tygodnie czeka. Też doświadczy nowego życia. I ten wieczór jest tym wezwaniem, żeby tego nowego życia, nowego stworzenia w nas zapragnąć. My nie możemy go sami sobie dać. My musimy je otrzymać. I cena tego nowego życia była ogromna.
To była śmierć Jezusa Chrystusa, cała męka. Ale Jezus chciał tego dokonać. I całe życie będziemy się tego uczyli, że Duch Święty to nie jest taka bajka z happy endem, że tam za chwilę już przyszła Pięćdziesiątnica i było fajnie, bo wcale nie było fajnie, <laughs> wcale ci apostołowie nie mieli lekko. Że jest też takie fałszywe rozumienie działania Ducha Świętego, że to są takie fluidy, takie dobre emocje, tylko taki duchowy chill out, który przynosi działanie Ducha Świętego. On przychodzi, umacnia, namaszcza, jest obrońcą, ale w realnym świecie, który jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Wyleje mego ducha na wszelkie ciało. Tutaj widzę sporo ciał. I Jezus chce wylać tego wieczoru ducha. Nie o to chodzi, czy ty go przeżyjesz emocjonalnie. Nie o to chodzi, czy będziesz miał dobre uczucia. Pytanie jest, czy pragniesz ducha tego wieczoru? Czy chcesz, aby przyszedł do ciebie? Jeśli pragniesz, to przyjdzie. Nieważne, czy czujesz, czy nie. Jeśli wierzysz, to przyjdzie. Bo Jezus już jest uwielbiony. Już umarł i zmartwychwstał. I za każdym razem, kiedy celebrujemy Eucharystię, teraz Bogu dzięki nie musimy patrzeć przez ekranik. Niektórzy patrzą, ale nawet ci, którzy patrzą, już mają dostęp do realnej liturgii, więc jak będziecie na kolejnej liturgii, to już możecie oczami w Pięćdziesiątnicy się utkwić jutro. Co się dzieje na każdej Eucharystii? Jezus jest na nowo uwielbiany, ponieważ kiedy kapłan wypowiada te słowa, to dokonuje się takie, to co my tak mądrze nazywamy, misterium paschalne Jezusa Chrystusa. To śmierć, zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie w takim jednym <laughs> wydarzeniu. I ono przynosi nam Ducha Świętego. Szczególnie kiedy przyjmujesz Komunię Świętą, przyjmujesz Ducha Świętego. Właśnie tak jak chrzest daje nam Ducha Świętego, bierzmowanie umacnia, inne sakramenty jeszcze dają, posyłają do misji, to Jezus daje ci Ducha, żeby było wylane na wszelkie ciało, bo ono potrzebuje. To jest coś, czego nie jest w stanie zbadać nauka przyrodnicza, bo to jest zupełnie inny wymiar rzeczywistości. Czasem dla potwierdzenia, że to jest realna rzecz, Duch Święty dokonuje cudów. I mówimy, że to jest z punktu widzenia naukowego niewytłumaczalne.
Jakby to nie miało prawa się wydarzyć, to się wydarzyło. I wtedy właśnie to nowe życie przechodzi do naszego świata. Ale to jest tylko, żeby umocnić naszą wiarę. To nie o to chodzi, że jak nie ma efektu, to nie ma nowego życia. Nie, ono ciągle jest, nowe stworzenie jest. I to jest ta dobroć Boża, że Duch chce odnawiać świat. I odnawiać chce moje życie. Chce ciągle dawać na nowo. Bóg tego chce. Daje mi największy dar. Właśnie nie daje mi, my tak mówimy czasem, i to jest prawda, łaski. To prawda. Ale daje mi siebie, bo Duch Święty jest osobą. Dlatego Duch Święty nie daje mi emocji, daje mi swoją obecność. A dlatego, że jest to jedność osób, to kiedy Duch przychodzi, nagle Jezus staje się realny. Ten zmartwychwstały Jezus sprzed 2000 lat historycznie jest realny w moim życiu. I Bóg staje się, Bóg Ojciec, miłującą mnie osobą, poznaje serce Ojca, miłujące. Nie muszę się Boga bać. Mogę stać w Jego obecności, do Niego być tutaj przytulony, tak jak niektóre dzieci są teraz przytulone do swoich mam. Tak samo mogę być przytulony do Boga. Bo to jest dobra nowina. To jest to, co przynosi Duch Święty. Wyleje na wszelkie ciało. I kiedy przyzywamy Ducha, aby przychodził, On przychodzi. On odnawia. Duchu Święty, prosimy Cię, abyś teraz przychodził do tych, którzy słuchają tych słów, którzy słuchają tych słów tej świątyni Najświętszej Maryi Panny, do tych, którzy słuchają tych słów u siebie w domu, do tych, którzy słuchają tych słów odtworzonych. Przychodź, Duchu Święty, wylewaj się z przebitego serca Jezusa. Wylewaj się na tych wszystkich związanych z naszą wspólnotą Słowa Bożego, Ruchu Światło-Życie, na tej drodze, na której są, na różnych etapach tej drogi, na diakonię tej wspólnoty, na animatorów, na uczestników. Wylewaj się na wszystkich związanych z ruchem Światło-Życie w Irlandii, którzy stawiają pierwsze kroki przez ewangelizację, na wszystkie kręgi domowego Kościoła. Wylewaj się na Kościół w Irlandii, wylewaj się na wszystkich, którzy żyją na tej wyspie. Odnawiaj, lecz i to wszystko, co przyzywa Twojego nowego stworzenia. Tego wieczoru na tych wszystkich, którzy nawet nie pragną. Dotykaj ich swoją obecnością, Duchu Święty. I dziękujemy Ci, że jesteś dla nas darem, że to jest Twoja przestrzeń i czas. I Ty objawiasz swoją miłość, Ty stwarzasz w nas nowe serce, nowe życie i dajesz nam doświadczenie nowego świata, który istnieje przez Ciebie, dla Ojca, przez Chrystusa, w Tobie, Duchu Święty. Amen.